No dobra. Współpraca się układa bardzo dobrze od powiedzmy trzech lat i, i, i stale idziemy gdzieś tam do przodu. Chodzi o to, żeby, żeby sukces firmy Unimetal Recycling przekuć też na sukces sportowy M T S-u Chrzanów. Znaczy generalnie sponsorzy są ci, którzy, którzy byli do tej pory, których można zauważyć na naszej stronie internetowej. Tutaj powiedzmy, że drugim, wiadomo, sponsorem jest gmina Chrzanów przede wszystkim. No ja bym to może nie nazwał sponsorem, a, a takim darczyńcą bardziej. No i oczywiście Igamet, który, który robi nam fajną robotę, bo oprócz tego, że wspiera nas finansowo, no to jeszcze, jeszcze lekarsko oczywiście tutaj badania mamy robione w tej firmie gratisowo. A reszta, no to, to od lat będący z nami cały czas wspierają. Dziękuję oczywiście za to. Cały czas są i, i to jest bardzo budujące przede wszystkim, bo, bo są firmy, które gdzieś się tam wycofały w okresie pandemii i tak dalej, a, a, a ci najwierniejsi cały czas z nami są. Nowa, nowa umowa pozwoliła nam przede wszystkim zakontraktować trzech nowych zawodników, którzy już mają kontrakty podpisane. Czwarty już jest praktycznie dogadany z nami, więc, więc myślę, że tutaj jeśli chodzi o kadrę, no to wszyscy nasi chłopcy zostają, którzy byli w poprzednim sezonie. Pożegnaliśmy co prawda trzech zawodników. Jeden, który odszedł od nas już w styczniu, dwóch nie przedłużyliśmy umowy z Kamilem Kirszem, nie przedłużyliśmy umowy z Mateuszem Słowikowskim, więc w ich miejsce trzeba było zakontraktować nowych. Są to dwaj zawodnicy leworęczni, jeden obrotowy i jeden rozgrywający, więc myślę, że, że kadrowo na chwilę obecną będziemy wyglądać, myślę, bardzo dobrze na tle pierwszej ligi, więc, więc takie cele, a nie inne, gdzie już mówiłem wcześniej, że interesują nas, nas miejsca jeden trzy. No i od tego powiedzmy, że nie ma odwrotu.
Mhm.
Dwóch zawodników jest młodych, jeszcze nie powiem nazwiska tego czwartego, no bo, bo, bo nie ma umowy podpisanej, ale tutaj jest Stanisław Malinowski, S P R Wisła Sandomierz, lewa ręka.
Osiągnięciem. Mhm.
To jest chłopak naprawdę z dużym talentem i potencjałem na grę. No, no widzimy w nim przyszłość.
Mhm.
To jest transfer definitywny, więc to będzie, to będzie nasz zawodnik Kamil Cieniek, rozgrywający sto dwadzieścia trzy bramki rzucone w poprzednim sezonie, dziesiąty strzelec naszej ligi. I Mateusz Cieślik, obrotowy, bardzo dobry obrońca, bo przede wszystkim tutaj też chcieliśmy wzmocnić naszą, naszą obronę, żeby to był, żeby to stanowiło taki monolit i, i, i była ciężka, ciężka do sforsowania ta nasza obrona, więc, więc tak to, tak to wygląda.
Mhm.
To też ciężko powiedzieć, że jest to nowa umowa. Jest to jak gdyby kontynuacja naszej współpracy od lat, która między, między naszą firmą Unimetal Recycling a, a klubem Unimetal Recycling M T S Chrzanów istnieje, ona została sformalizowana, można powiedzieć, w zeszłym roku tą pierwszą umową sponsorską.
Mhm.
No, w ogóle dla Unimetalu jest to bardzo ważny temat, ponieważ nie dość, że Chrzanów zawsze historycznie słynął z piłki ręcznej, jest to jakiś taki trochę powrót też do tradycji, więc dlaczego, dlaczego nie, jeżeli mamy tak dobrą drużynę. A też oczywiście no, ma to dla nas bardzo ważny wizerunkowy aspekt. Raz, że, że jesteśmy widoczni jako, jako firma i tutaj w Chrzanowie, ale również jak wyjeżdżamy na, na zewnętrzne imprezy, stąd no, jest to, jest to też dla nas pewien punkt promocji firmy i, i dania się poznać na, na poza, poza Chrzanowem.